Witajcie kochani na Tarot Esme. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście tutaj ze mną i zapraszam na ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych raczków na luty 2022 roku. Kochani, przygotowałam dla Was talię tarota Gwiazdy, a przesłania anielskie będziemy patrzeć jak zwykle z talii Życie z aniołami. Ok, proszę moje wyższe ja o prowadzenie zgodnie z najwyższym dobrem dla mnie podczas czytania i dla wszystkich oglądających to czytanie w swoim czasie. No to zobaczmy, co tutaj aniołowie mają, jakie info mają dla Was. Kochani, po czytaniu zajrzyjcie sobie do opisu filmu, znajdziecie tam link do mojej strony internetowej, a na stronie moją ofertę z czytaniami indywidualnymi. Jeśli ktoś potrzebuje, to zapraszam. Ok, jakie info dla naszych kochanych raczków? Jakie informacje dla naszych kochanych raczków na luty 2022 roku? Raki, luty 2022 roku. Archanioł Rafael. Przed chwilą robiłam czytanie <laughs> dla bliźniąt i był Archanioł Michał. Teraz pojawia się Archanioł Rafael. Rzadko bardzo archaniołowie pojawiają się w czytaniach miesięcznych, a tutaj mamy prawdziwy zlot archaniołów. Coś jest na rzeczy. No, Archanioł Rafael jest głównie aniołem uzdrowienia, więc coś będzie u Was, drogie raczki, uzdrawiane. No dodatkowo oczywiście tutaj jeszcze są inne sfery związane z działalnością Archanioła Rafaela. Przeczytamy. Rozpoczyna się właśnie proces naszego uzdrawiania. Archanioł Rafael jest zawsze w zasięgu naszej ręki, aby nam pomóc w uzdrowieniu siebie i całego otaczającego świata. Pamiętajmy o uzdrawiającej sile miłości, której możemy użyć w każdej chwili i wszędzie. Być może czujemy się chorzy na ciele lub duszy. Wiedzmy, że w tej chwili otacza nas uzdrawiająca siła Archanioła Rafaela, więc rozmawiajmy z nim codziennie.
Kiedy czujemy się źle, źródło tego stanu zawsze znajduje się w nas. To my tworzymy, wybieramy, zapraszamy do naszego ciała i duszy choroby przez nasze emocje i myśli. Zastanówmy się, czy to nie najwyższy czas, aby zatrzymać się, popatrzeć uważnie na siebie i na swoje życie. Czy naprawdę chcemy w ten sposób żyć? Zaakceptujmy i pokochajmy sytuację, w której się znajdujemy. Każde doświadczenie ma swój cel. Nie odrzucajmy go. Czasem błogosławieństwo pojawia się właśnie w postaci jakiejś słabości. Sytuację, którą chcemy uzdrowić, uznajmy za cenny dar. Podarujmy go Bogu oraz Archaniołowi Rafaelowi z miłością. Wszystko jest w nas. Kiedy uzdrawiamy siebie, uzdrawiamy cały wszechświat. Afirmacja. Jestem, który jestem. Jestem doskonałą istotą we wszystkich swoich aspektach, pełną zdrowia i sił. No, pokochani, macie wspaniałą afirmację. Naprawdę cudowna afirmacja. Warto sobie ją zapisać i pracować z tą afirmacją podczas trwania lutego. Jestem doskonałą istotą we wszystkich swoich aspektach, pełną zdrowia i sił. No piękna, przepiękna afirmacja. Okej, no dobrze. Archanioł Rafael będzie Wam pomagał w lutym. Będzie uzdrawiał to, co będzie u Was do uzdrowienia. A my tutaj zobaczmy, co pokaże się dla Was z kart tarota. Troszkę duże karty wybrałam, ale piękne są te karty, tylko kiepsko się tasują niestety, bo są bardzo duże, a ja nie mam dużych dłoni. Okej. Co dla naszych kochanych raczków na luty 2022 roku? Jakie energie, jakie potencjały? Luty 2022 roku dla naszych kochanych raczków. Raki słoneczne, księżycowe, marsowe, wenusowe, ascendentalne. Co dla Was na luty 2022 roku? Główna energia, król kielichów. Przeszłość, rycerz denarów. Przyszłość, cesarz.
Co będzie Wam pomagać? Trójka kielichów. Co może przeszkadzać? Czwórka mieczy. Wpływy zewnętrzne. Księżniczka kielichów. Wpływy ukryte. As buław. Oczekiwania lub obawy. Trójka denarów i rezultat albo rada. Sąd ostateczny. Piękne energie macie. Z przełożenia siódemka buław. Kochani, serce wasze się w tym miesiącu będzie przepięknie otwierać. To się już tutaj pokazuje bardzo, bardzo czytelnie. Król kielichów oczywiście to może być konkretna osoba dla niektórych, ale to też jest wasz król. Król kielichów, król trygonu wodnego. Czyli możecie to być wy, może to być wasza energia, może to być energia waszego partnera, partnerki. To jest czytanie ogólne, więc tutaj nie patrzymy na płeć. Król kielichów też poza tym oznacza energię serca. Przepiękny jest tutaj w tej talii król kielichów. On przychodzi jako ten król pełen troski, pełen miłości, z otwartym sercem, z tą dojrzałością emocjonalną, dojrzałością serca. Przychodzi też, żeby wesprzeć. On jest właśnie opiekunem, pomocnikiem. Więc czy to wy tacy będziecie w tym miesiącu, czy może ktoś dla was taki będzie, bo też to też może się w ten sposób manifestować. W każdym razie to jest główna karta czytania i ona mówi o tym, że to serce tutaj będzie się otwierać. Będziecie też dojrzewać emocjonalnie. Sprawy, które będą działy się w tym miesiącu, będą wpływały na wasze otwarcie serca lub wy będziecie pomagać komuś otworzyć swoje serce na was czy na życie. Też w ten sposób mogłabym to odczytywać. Jeśli chodzi o kartę przeszłości, mamy tutaj rycerza denarów. Rycerz denarów jest tym takim jednym z najbardziej powolnych rycerzy. On sobie działa metodycznie, na spokojnie, robi swoje, prawda? I to jest karta, która wskazuje, że w przeszłości działaliście prawdopodobnie według jakiegoś systemu swojego. Sprawy, które były dla was ważne, po prostu były realizowane krok po kroku, bez jakiegoś większego pośpiechu, z taką myślą, że w końcu będzie to, co trzeba, że ten spodziewany rezultat nastąpi. Ale w karcie przyszłości mamy kartę cesarza.
To jest tutaj ciekawa energia, bo w przyszłości pokazuje się ktoś, kto wprowadza zasady. Ja myślę, że to mogą być zupełnie nowe zasady i bardzo możliwe, że to właśnie będziecie wy. Oczywiście karta cesarza też może wskazywać, że odgórnie gdzieś tam nastąpią jakieś zasady, będą wprowadzone jakieś zasady i trzeba się będzie z tym liczyć, prawda? Ale też król kielichów jako główna energia może mówić, że te zasady będą mimo wszystko szły właśnie z miłości. Jednak cesarz też kieruje się dobrem innych. On to, co robi, też robi po to, żeby inni byli szczęśliwi, żeby w tym jego cesarstwie było po prostu dobrze. Więc mam taką nadzieję, że właśnie tak to właśnie w tym miesiącu u Was będzie, że wprowadzicie zasady do swojego życia, które będą właśnie związane i z uzdrawianiem, to co mówił Archanioł Rafael, prawda, waszego życia, różnych aspektów waszego życia, ale też być może wytyczycie nowe granice. Może gdzieniegdzie będą poszerzone, a może gdzieś zawężone. Czasami cesarz musi być, no, patrzeć też tak dalekowzrocznie, perspektywicznie. Ja w każdym razie tutaj czuję, że te zasady, jeżeli będą wytyczane przez was, jeżeli ten cesarz mówi o was, to one będą szły z serca i będą korygowały to, co do tej pory było wyznaczane tu z energii rycerza denarów, czyli z takiego bardziej no, służbowego, można powiedzieć, z takich zasad pojmowanych szerzej, bardziej, mniej wynikających z serca, a bardziej z jakiejś rutyny, z jakiegoś, z przepisów i tak dalej. Z takiego trzymania się, z takiego społecznego patrzenia też na życie. Tu bardziej taka energia już idąca z serca. I dobrze jest wprowadzić te zasady w swoje życie, tak żeby one właśnie były na tyle przemyślane, żeby były po prostu korzystne i dla was, i dla waszych bliskich. Co będzie w tym wszystkim pomagać? Mamy trójkę kielichów. Piękna energia, energia no, gloryfikacji życia, można powiedzieć. Energia cieszenia się życiem, energia umiejętności patrzenia na życie właśnie jako na ten cud, jako na radość też. Dobrze jest tutaj przy tej karcie kontaktować się z innymi, razem świętować różnego rodzaju sytuacje, czy wasze sukcesy, czy właśnie w momencie, gdy uda wam się wasze sprawy no właśnie dopiąć też, tak można powiedzieć, bo w karcie cesarza to też jest takie objęcie rządów, można powiedzieć, prawda? Więc może tak być, że dobrze będzie też dookoła, tak jakby światu powiedzieć, i cieszyć się tym, bawić się tym, spojrzeć na życie jako na coś, co może być przyjemne, bo to nie do końca zawsze ludzie właśnie w ten sposób to postrzegają. Bardziej się skupiają na tym, co jest niedobre i temu poświęcają swoją energię, zamiast skupiać się na tych przyjemniejszych chwilach życia i to właśnie celebrować. A dzięki temu, że skupiamy się na pozytywie, to następuje właśnie to uzdrowienie. I to jest tutaj bardzo, bardzo ważne. Co może przeszkadzać? Mamy czwórkę mieczy. No, czwórka mieczy czasami może wskazywać rzeczywiście na jakieś problemy zdrowotne, na jakieś sytuacje, w których trzeba będzie na przykład odpocząć. Może też tak być, że trzeba się będzie po prostu odregenerować. Ale czwórka mieczy tutaj może też wskazywać na coś takiego, że w różnych sytuacjach w tym miesiącu, żebyście unikali takiego całkowitego odcinania się, bo czwórka mieczy w negatywie będzie zbytnio się chciała izolować. A tu bardziej właśnie chodzi o to, żeby łączyć swoje siły, żeby cieszyć się razem, żeby gloryfikować właśnie to wszystko, to co się dzieje, to co jest ważne, żeby to wspierać, żebyście za bardzo się, jeżeli będziecie mieli też swoje własne odkrycia w życiu, żeby też za bardzo tego nie zabierać tylko dla siebie. No to bym też tutaj zwróciła uwagę. No a w takim codziennym życiu to po prostu może się po prostu pojawiać taka tendencja do zamykania się w sobie, do odsuwania się od innych, od też takiego myślenia, że nikt mnie nie rozumie albo coś takiego. Po prostu tego unikajcie. Jeżeli coś takiego zacznie się pojawiać, od razu trzeba, nie wiem, chociażby złapać telefon i zadzwonić do przyjaciela, pogadać. To jest tutaj ważna rzecz, żeby nie wkręcać się w jakiś taki dół. W karcie przyszłości mamy księżniczkę kielichów i jest to karta, która przynosi dużo niespodzianek, więc życie będzie mieć dużo takich przyjemnych, dobrych rzeczy dla ciebie w tym miesiącu właśnie też i energię uzdrowienia, energia uzdrowienia poprzez serce. Tu ten kielich pełen miłości, pełen szczęścia już do ciebie płynie. To jest w ogóle twoja energia. Myślę, że drogi raczków, tutaj teraz w tym czasie, w czasie lutego możesz czuć się naprawdę bardzo dobrze w sensie takim takiego przepływu. Życie będzie ten przepływ ci dawać. Ważne jest, żeby się też za bardzo przed tym nie bronić, bo tutaj patrzę jeszcze na kartę z przełożenia. Jest to siódemka buław, a siódemka buław jest kartą takiego, wiecie, okopywania się gdzieś tam ze swoimi racjami i tak dalej. Tu być może trzeba będzie gdzieś tam w pewnym sensie trwać przy swoim, ale mam takie wrażenie, że to już po jakimś takim przemyśleniu, już po zmianie tej energii na takiej energii z ego, bardziej, czy no nie wiem jak to nazwać, z takich ostałych przepisów, z jakichś takich przekonań i tak dalej, przejść na energię serca. Wtedy tak, wtedy warto pilnować tego swojego i trwać na swoim, żeby nie pozwolić, żeby jakieś siły wtargnęły, oczywiście, jak najbardziej, ale pamiętajcie też, że ze świata też będzie płynęło dużo, dużo miłości do Was, dużo, dużo dobrych rzeczy. Też mogą pojawić się dla niektórych raczków nowe przyjaźnie, nowe związki, nowe relacje, które trzeba będzie wziąć pod uwagę i dobrze będzie to zrobić. Także na to też zwróćcie uwagę. No i jeśli nawet pojawią się jakieś problemy zdrowotne, o których tutaj czwórka mieczy mogła mówić i też Archanioł Rafael też przychodzi często po to, żeby pomóc w jakimś uzdrowieniu. Więc tu w ukrytych wpływach u Was jest as buław, więc cokolwiek by się nie działo, i tak wyjdziecie na swoje, i tak będzie dobrze, siły wrócą i wszystko dobrze się potoczy. Więc też po prostu pamiętajcie o tej swojej sile, takiej rdzennej, wewnętrznej sile witalnej, pielęgnujcie ją i w momencie, gdy już będzie to przełamanie jakieś w jakiejś sytuacji życiowej, bo czy to będzie chodziło o zdrowie, czy o jakieś sprawy relacyjne, bo też tak może być, to po prostu trzeba, jak to się mówi, od razu wskakiwać na konia, żeby nie tworzyły się jakieś niepotrzebne lęki, jakieś problemy i tak dalej. To też tutaj jest, myślę, bardzo ważną rzeczą. No i oczekiwania lub obawy, trójka denarów. Obawą tutaj w trójce denarów może być to, że gdzieś tam możecie myśleć, że w sytuacjach jakichś krytycznych możecie nie mieć wsparcia. Ale ja myślę, że to zupełnie niepotrzebne zmartwienia z waszej strony. Raczej bym to traktowała właśnie jako oczekiwania, że to wsparcie będzie i tak, i tutaj na to trzeba liczyć, że to wsparcie będziecie mieć, bo przede wszystkim Archanioł Rafael będzie wam pomagać, a po drugie też na pewno znajdą się osoby, od których to wsparcie będziecie mogli przyjąć. Są dwie trójeczki, więc na pewno nie będziecie w tym wszystkim sami. To jest tutaj też bardzo ważna informacja. No i w karcie rezultatu i rady macie przepiękną, przepiękną kartę Sądu Ostatecznego, czyli jest to karta uzdrowienia. To jest, można powiedzieć, tutaj też energia Archanioła Rafała. I to jest powrót do mocy. To jest właśnie takie, w niektórych taliach ta karta nazywa się zmartwychwstanie, czyli też energia przebudzenia, też człowiek sobie uświadamia prawdy, takie wielkie, wielkie, wspaniałe prawdy absolutne. To jest moment właśnie też oświecenia, przebudzenia, olśnienia, ale też przede wszystkim, tak jak mówiłam, powrotu do sił, do sił witalnych, do zdrowia. Więc cokolwiek w tym miesiącu nie będzie się u Was działo, drogie raczki, to pamiętajcie, że to wszystko się dzieje po to, żebyście mieli jeszcze więcej, żebyście poszli jeszcze wyżej, żeby energie, które są w Was, jakieś programy, które dotyczą Was i są negatywne, mogły od Was odpaść. A w chorobie tak się właśnie dzieje, że czasami pojawia się jakaś sytuacja po to, żeby pewne rzeczy mogły się przetransformować, po to, żeby Was dać jeszcze, wybić jeszcze wyżej do góry, żebyście mogli zrobić właśnie taki wspaniały postęp i jeszcze lepiej panować nad swoim życiem, panować w swoich królestwach, w swojej codzienności i jeszcze bardziej tym życiem się cieszyć. No i myślę, że w ogóle piękne są te karty, muszę <laughs> przyznać, dawno ich nie używałam. Ten król kielichów, wasz król, ja myślę, że tutaj w tym miesiącu właśnie idzie o tą energię serca u was, o prawdę serca. No, to jest tutaj, myślę, taka bardzo ważna rzecz i taka weryfikacja też samemu ze sobą. Naprawdę możecie bardzo pięknie w tym miesiącu zweryfikować właśnie swoje potrzeby i wznieść się na tej energii jeszcze wyżej. To jest tutaj, myślę, bardzo takie, no dla mnie to jest tutaj takie jasne. Piękna energia. Archanioł Rafael będzie Wam bardzo, bardzo w tym miesiącu pomagać. Ja myślę, że nawet z każdą rzeczą wymagającą jakiegoś takiego właśnie przetransformowania, wzniesienia, możecie właśnie kontaktować się z nim, pracować z nim. Może być bardzo pomocny.
Archanioł Rafael to też jest energia króla kielichów. W Osho Zen Tarot król kielichów, król wody jest nazywany królem uzdrowienia, więc to też jest po to. Jakiś czas uzdrowienia w większej lub mniejszej, w większym lub mniejszym zakresie w waszym życiu w lutym będzie przechodzić. I też bym powiedziała, nie trzymajcie się za sztywno dawnych rzeczy, dawnych przekonań, dawnych sytuacji, dawnych sposobów rozwiązywania. Tu naprawdę trzeba pracować ze swoim sercem, otwierać się na uzdrowienie tak szeroko. Wszystkiego dobrego, drogie raczki, Wam życzę na ten luty, bo widzę, że on naprawdę przyniesie Wam bardzo, bardzo dużo dobrego. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Trzymajcie się. Pa!